Wydawało się, że Donald Tusk i jego otoczenie bardzo wiele nauczyli się z doświadczeń poprzedników, zarówno S L D, jak i A W S u. Jednak okazuje się, że ta nauka nie, nie poszła zbyt daleko. W rządzie zaczął funkcjonować mechanizm dublowania kompetencji i zastępowania realnych działań danego ministra przez substytut. Takie dwa ministerstwa funkcjonujące dzisiaj w newralgicznych dziedzinach, dziedzinach społecznych, na styku z lekarzami, na styku z problemami strajkowymi, to jest Ministerstwo Zdrowia i Ministerstwo Polityki Społecznej. Funkcjonujący tam ministrowie są słabi. Jest to nie tylko publiczna opinia, ale również opinia członków rządu, którzy tą opinię przedstawiają w sposób oczywiście na razie jeszcze nieoficjalny. Dlatego został wytworzony specjalny sposób obchodzenia tych nieudolnych ministrów i dublowania ich funkcji i podpowiadania im tego, co pozytywnego może zostać zrobione. Na czele tego mechanizmu stanął człowiek bardzo inteligentny i niewątpliwie fachowiec Michał Boni. Michał Boni ma za zadanie w tej chwili ratować to, co nieudolni ministrowie, zwłaszcza w tych dwóch resortach, zepsują. Ma podpowiadać, ma korygować, ma czuwać, ma trzymać rękę na pulsie, aby w momencie, w którym ci ministrowie zamierzają zrobić jakąś głupotę albo powiedzieć jakieś nieroztropne słowo, żeby rząd mógł w odpowiedni sposób zareagować, a premier tych niemądrych czy niesprawnych ministrów powstrzymać. Jest jednak pytanie, jak długo taki system może funkcjonować. Michał Boni jest bardzo dobrym specjalistą, osobą, która się świetnie do tego nadaje, ale znacznie lepiej nadawałby się na realnego ministra, a nie na osobę, która nad ministrem czuwa i go pilnuje. Sytuacja, w której dublowane są kompetencje, w której minister ma nad sobą nadzorcę, a ten nadzorca jednocześnie nie czuje się w kompetencji do przeprowadzenia wszystkich istotnych decyzji, jest niezdrowa i długo nie może potrwać. Taka sytuacja nie może się zakończyć sukcesem dla rządu Tuska.